Cześć widzowie! Zawsze skakałem wyżej niż wszyscy, chociaż zawsze byłem jednym z niższych i w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jakie ćwiczenia wykonywać, aby właśnie poprawić swój skok wzwyż. Taki trening możecie robić 2-3 razy w tygodniu. Ha! Masa! Wiadome powinno być to, że dobra rozgrzewka jest podstawą treningu, więc rozgrzewką będą rozciągania dynamiczne, takie mniej więcej, które robicie na WF-ach. A więc tak, pierwszym ćwiczeniem będą przysiady. Są to 3 razy 3 powtórzenia z dużym ciężarem. Mniej więcej jak maksa macie na 100 kg, to robicie około 80. Są przysiady na początku treningu, bo są to najbardziej wymagające ćwiczenia tego planu. Drugim ćwiczeniem są tak zwane box jumpy. I tutaj jest bardzo ważna technika. Ważne jest to, aby ten skok był wymagający, aczkolwiek musicie zachowywać te 90 stopni między udem a łydką. Jeśli ćwiczycie na siłowni, to pewnie będą to boksy, a jak nie, to po prostu znajdźcie sobie coś odpowiedniego. Następne ćwiczenie to wyskoki z kolan. Również musi być zachowane 90 stopni, tak jak widzicie tutaj. Jeśli macie bardzo słaby skok, jest możliwe, że nie będziecie mogli tego robić. I ostatnie ćwiczenie to tak zwany dead jump. Chodzi w nim o to, że od razu po upadku skaczemy do góry jak najwyżej się da. Pamiętajcie, aby wszystkie te ćwiczenia wykonywać starannie i jeżeli przy tych trzech ostatnich ćwiczeniach powtórzenia będą na przykład za wysokie, to po prostu możecie zejść kilka powtórzeń w dół. Jakby wiem, że większa część odbiorców nie będzie zainteresowana tym filmem pod względem faktycznego skakania, bo niewiele osób ma takie ambicje, ale jeśli pomogłem Wam tym filmem, to nie zapomnijcie, aby zostawić subskrypcję, zostawić łapki i napiszcie w komentarzach, jakie są Wasze cele odnośnie właśnie tego skoku. Czy chcecie zawalić dunka do kosza, czy wyżej skakać w siatkówce, to zależy od Waszych celi. Pozdro i widzimy się w następnym filmie.